Hejka wszystkim, witam z wami w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do was z takim jesieniarskim vlogiem. Ja właśnie się ogarniam, siedzę przy mojej toalecie i będę się za chwilę malować. Stwierdziłam, że nagram dla was takiego jesieniarskiego tygodniowego vloga, bo jeszcze takiego jesieniarskiego filmiku na moim kanale nie było. Dzisiaj mamy wtorek, jest 9:21 i dzisiaj na 12 wybieram się do fryzjera. Skoczymy sobie też później do sklepu, zobaczymy, może jakieś fajne jeszcze resztki zostały jesieniarskich rzeczy, żeby coś sobie kupić do pokoju. Bo ja mam tylko takie dwie dynie z zeszłego roku, więc mam nadzieję, że jeszcze uda mi się coś kupić, no bo obawiam się, że może już po prostu nic nie być. No i oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu mojego kanału, aby nie przegapić żadnego mojego kolejnego filmiku. Zapraszam Was do oglądania. Ja już wyszłam z domu i jest chwilę po 11. Idziemy najpierw na zakupy jednak, pójdziemy sobie do Pepco, zobaczyć, coś jest jeszcze ciekawego. A później pójdziemy do fryzjera, bo ogólnie o 15 minut wcześniej mam jednak. Więc fajnie, będzie szybciej po prostu.
Witam się z wami już po fryzjerze. Jestem mega, mega zadowolona. Wyszło naprawdę ładnie. Fajnie są rozjaśnione tak od spodu, że wiecie, jak zrobię tak, to oprócz przodów tutaj nie widać tego tak bardzo. Jak widzieliście, byłam w sklepie i kupiłam tylko dwie rzeczy z racji tego, że w sklepach już nie ma jesiennych rzeczy i są już półki z rzeczami na święta, więc ja byłam lekko przerażona, ponieważ nie mam jeszcze końca października, a jest już masa rzeczy. Szczerze mogę powiedzieć, że trochę się spóźniłam w tym roku, bo mamy prawie koniec już października i dopiero chciałam coś kupić. Więc pokażę Wam, co kupiłam. Pierwszą rzeczą mamy taką świeczkę. I ona była za 15 zł. Drugą rzeczą to jest taka lampka i ją się tutaj na dole zapala i wiecie, taki lampion, można tak nazwać. I ten lampion kosztował 10 zł, więc też naprawdę mało. Patrzcie to, to jest ubite. Nie zauważyłam tego. O kurczę, a specjalnie jeszcze dałam gdzieś z końca półki właśnie, żeby było w miarę ładne. No dobra, trudno. Dobrze, że z tyłu, bo nie będzie chociaż widać tego. Tak, więc tak się prezentują moje jesienne zakupy.
Właśnie jestem w trakcie ogarniania się. Umyłam właśnie włosy, mam jeszcze mokre, dopiero za chwilę będę je suszyć. Ale zanim je wysuszę, chciałam jeszcze się pomalować. Idziemy dzisiaj na nowe paznokcie. Ja już mam dosyć spore odrosty i one są jakieś dziwnie długie. I zastanawiam się nad kolorem, bo chciałam ogólnie zrobić takie wzorki. Ja widziałam taką inspirację na Instagramie. Chyba raczej pójdę w klasykę i jak teraz miałam taki, bo to ogólnie nie jest brązowy kolor, tylko on jest taki trochę mega, mega ciemny bordowy to jest. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Coś mam nadzieję, że fajnego wybiorę. Wyszłam właśnie od kosmetyczki i mam piękne czerwone paznokcie. Mega mi się podobają. Ogólnie są, skróciłam je dosyć bardzo, bo one były dosyć długie już. No i mają prześliczny taki ciemny, czerwony kolor.